Dobra, widzowie, wywalało mi jakoś dziwnie to, nie da... Wywalało mi jakoś dziwnie wszystko. Teraz tak muszę grać. Jeszcze dwa razy ich zabiję.
Został jeden gracz. Doskonale.
Jak doskonale. Nie da się tego powiększyć. No, w tym się nie da. A no.
Spike leży na B. Został jeden. Został jeden gracz.
Gdzie on jest?
Zostało 30 sekund.
Sorry tak, że mnie wywaliło. Wywaliło mnie. Niespecjalnie to zrobiłem.
Spike podłożony.
Ale gdzie? No powiedz na przykład, gdzie on jest. Ten chłop. A ja widzę, gdzie jest Spike. A ja to moja kamera, ale to jest Spike. Wygrają to! Się nie staracie.
Fight! Steve, you're gonna help me! O, uśmiecha się.
Spike leży na B.
Dobra. Wywaliło, wiem. Wiem, że mnie wywaliło. Mega, mega chamska gra. Znaczy, nie, że nie fajna gra, tylko że mega chamsko mnie wywaliło.
Został jeden gracz.
Z pleców. To jest ktoś.
Został jeden wróg.
Lubię dziewczę. Jest! No powtórzysz to.
Meczowy. Wszyscy się zgodzą, że przegrywanie jest do kitu. Czas wygrać.
No, czas wygrać.
Przeładowuję.
Ja idę na nich z pistoletem. Gamele zaraz gdzieś tam. O, ja chcę tu na bramie tej. O. Ja chcę to, no, ja chcę tu. Tam chcę mieć. To tu.
Spike podłożony.
Wziąłem ją ostateczną broń.
Został jeden wróg.
Przegrana! Co jeszcze 3 punkty, a i przegramy?
Ładuję energię i ładuję we wrogów. Łatwizna.
Idę z tym na nich. No patrz, tu jesteś ty? Nie. Tu jest Omen, tu jest kurczak. Tu jest ten dziwak, tu dziwak, tu dziwak. A, komiksy to są z dziwakami, okej. To czemu mnie tam nie ma? No tak, zapomniałem, że się nagrywa. Gdzie ja postawiłem kamerę? Tu postawiłem kamerę. Dostanie, dostanie! No proszę, zabijcie ich! Dobra, killa zrobiła. Kolejnego. W tym odcinku zrobiliśmy 2 kile.
Wnerwiłam się!
O, no się wnerwiła. A, tak się wnerwiła, że zginęła. Jeszcze dwa i wygrają. A to my musimy wygrać. Słyszycie? Słyszycie? My musimy wygrać widzowie, co nie? Musimy wygrać! W tamtym odcinku wygraliśmy!
Muszę lecieć.
No spadaj!
Ostrożnie.
A idę tu. No dobra, tu. No i zaraz zniszczyli mi kamerkę. Jak mam się widzieć z widzami? Przez co? Ja go pobiłem trochę, oni dobili go. Łocze. Gdzie jesteś, Omen?
Gdzie Omen jesteś ty? Omen, gdzie jesteś? On się nazywa Omen jak coś. Omen! O! I co widzowie, nie wiedzieliście, że wygram to. A? O! Zwycięstwo!
Jak już nie pytał.
Okej, zwycięstwo! Zwycięstwo! O, o, zwycięstwo! O, o! Tu ja! Dobra, pomiń. Nie zagraj ponownie, nie chcę już grać na razie. Później jeszcze zagramy. No i nic. Nie dostałem. Dobra, nała.